Odczuwaliśmy to pańskie przekonanie, że z Parlamentem, z Parlamentem Europejskim można współpracować i można osiągnąć korzyści dla mieszkańców Unii Europejskiej.
Co to za ludzie? Kto ich w ogóle wybrał?
Babciu, przecież to są europosłowie, a głosować może każdy, kto ma prawa wyborcze.
Mój głos to i tak nic nie zmieni.
Jak to nie? Każdy głos się liczy.
Aby zagłosować, musiałabym iść do lokalu wyborczego.
To prawda, ale moja szkoła znajduje się kilka kroków stąd. Tam też możesz zagłosować.
To kiedy następne wybory?
Już w maju przyszłego roku. I pamiętaj, ty głosujesz, ty decydujesz.